Pokemon Go dla początkujących. Odcinek 5. Pokemon towarzyszący. Mówi Neira Esprio. W poprzednim odcinku powiedziałam Wam, że następny odcinek będzie o Pokemonie Buddy. Będzie, ale najpierw pokażę Wam coś, co od dwóch odcinków zapominam Wam ciągle pokazać. Czyli jak zmienić Pokemonowi atak. Tutaj wchodzimy w kółeczko z tymi trzema kreseczkami na dole. Następnie naciskamy Items, to jest ten plecaczek, drugi napis od góry. Następnie przesuwamy na dół i tutaj jest coś takiego jak Fast TM, Elite Fast TM i jeszcze zwykle jest Charged TM i możliwe, że będzie Elite Charged TM. Więc tak, Fast TM zmienia szybki atak Pokemona, ten, który wyświetla się jako pierwszy. Charged TM zmienia ładujący atak Pokemona, których mogą być dwa. Wtedy musicie po naciśnięciu Charged TM wybrać, który atak z tych dwóch, które posiadacie, jeśli posiadacie dwa, chcecie zmienić. W przypadku Fast TM może być tylko jeden atak i pokaże Wam się taka informacja. Nie macie wpływu na to, na jaki inny atak zmieni się Vine Whip. Po prostu to jest kwestia losowa. Jeżeli atak Vine Whip Wam nie odpowiada, to musicie spróbować zmienić go na bardziej odpowiadający Wam atak. W moim przypadku ten atak mi odpowiada, jednak gdyby mi nie odpowiadał, to próbowałabym go zmieniać aż do skutku. Czasami tego TM-a trzeba użyć nawet 10 razy, aż wskoczy zadowalający Was atak.
Zwykle Pokémon ma około 5 różnych szybkich ataków do wyboru i no troszeczkę więcej tych ładujących. Istnieje możliwość wyboru ataku, który chcecie zmienić, wróć, który chcecie załadować. W tym przypadku używacie TM Elite. Istnieje Elite Fast TM oraz Elite Target TM, jednak są to bardzo rzadkie itemy, dlatego należy je przechowywać na bardzo ważne sytuacje. W tym przypadku wyświetli Wam się coś takiego. Ten Pokémon ma możliwość posiadania jednego z tych trzech szybkich ataków. Gdybyście użyli zwykłego Target TM lub Fast TM, to załadowałby się Wam jeden z tych ataków i nie mielibyście wpływu na to, który. Jednak jeżeli użyjecie teamu Elite Fast lub Elite Target, wtedy macie wpływ na to, na jaki atak zamieniacie obecny. Polecam Wam jednak korzystać z tych Elite'ów w wyjątkowych sytuacjach, ponieważ są one rzadkie. Tutaj jest jeszcze coś takiego jak Rare Candy oraz Rare Candy XL, ale to nie jest ważne dla początkujących. Jeśli chodzi o Rare Candy, to są to cukierki, które dostajecie za nagrody w questach, za zdobycie Dynamaxa, o którym będzie później i tym podobne. Za walki w PvP też jest sporo Rare Candy. Do czego służą Rare Candy? Rare Candy to są takie cukierki, które możecie załadować każdemu Pokemonowi. Na przykład jeśli Pokémon ma 43 swoich własnych candy, a wy macie jeszcze w plecaku 7 Rare Candy, wtedy moglibyście nacisnąć przycisk Ewoluuj, wyświetliłaby wam się informacja na temat tego, czy chcecie stransferować, czyli przemienić Rare Candy na candy tego tutaj Pokemona, na Fomantis Candy. Jeśli naciśniecie tak, to pojawi się tutaj, że Pokémon ma już 50 candy, więc moglibyście go od razu ewoluować. Ja jednak tego Pokemona jeszcze nie ewoluowałam, ponieważ ma on dwie gwiazdki, dlatego nazywa się 2S.
Możecie w ogóle tutaj zmieniać sobie nazwy Pokemonów, naciskając na taki ołóweczek obok nazwy Pokemona. O, tego wam jeszcze też w sumie nie pokazałam. W poprzednim odcinku powiedziałam wam też, że policzę, ile maksymalnie prezentów możecie odebrać od znajomych. Nie jest to niestety 30, a 20. A teraz wracając do głównego tematu naszego odcinka, czyli Pokemona Buddy, Pokemona towarzyszącego. Naciskacie na jak ustawić pierwszego Pokemona jako Buddy. No więc wchodzicie w Pokemony, następnie wybieracie jakiegoś Pokemona, a następnie zjeżdżacie na sam dół i naciskacie Swap Buddies lub nie wiem, co pisało tam na samym początku, ale musicie tutaj nacisnąć. Następnie Yes i waszym Pokemonem towarzyszącym jest Sylveon. Teraz tak, jeżeli już macie Pokemona towarzyszącego, tutaj zobaczcie, zamiast Azumarilla w lewym dolnym rogu znajduje się teraz Sylveon. Naciskacie na niego i jeśli chcecie, żeby za wami podążał, musicie go najpierw nakarmić. Więc naciskacie Quick Treat. Jeśli chodzi o karmienie Pokemona towarzyszącego, to polecam używać Nanab Berry, ponieważ one najrzadziej przydają się w łapaniu Pokemonów. Musicie go nakarmić 3 razy. Następnie dostaniecie taką informację, że wasz Pokemon stał się dobrym przyjacielem. Naciskacie krzyżyk i jak widzicie, Sylveon pojawił się obok mnie. Teraz jeśli ja gdzieś pójdę, to on pójdzie razem ze mną. Wróćmy jednak do Azumarilla, ponieważ jego mam na drugim poziomie przyjaźni.
Co daje osiągnięcie dwóch serduszek? Po osiągnięciu dwóch serduszek twój Pokémon towarzyszący zaczyna tobie asystować podczas łapania Pokémonów. Jest to naprawdę super opcja, ponieważ jeśli nie trafisz swoim Pokébolem, to Pokémon towarzyszący rzuci Pokebola jeszcze, tego Pokebola, którego rzuciłeś, jeszcze raz. To nie sprawi, że następny Pokeball zniknie z twojego plecaka, tylko po prostu rzuci nim jeszcze raz. Zabierze go z ziemi, można tak powiedzieć, z terenu i rzuci nim jeszcze raz. Zwykle celnie. Dodatkowo Pokémon na Great Buddy zbiera dla ciebie prezenty oraz zbiera dla ciebie pocztówki, ale to już po osiągnięciu pierwszego serduszka. Wtedy tutaj nad nim pojawią się takie paczuszki z prezencikami. Należy je nacisnąć i odebrać wszystko, co tam dla ciebie poszukał w terenie. Dzieje się to tak wtedy, kiedy ilość prezentów, które masz w plecaku, jest mniejsza niż 20 oraz wtedy, kiedy Pokémon jest nakarmiony. Jeśli jest głodny, to nie przyniesie tobie prezentów dla znajomych. Kiedy Pokémon przyniesie prezent tobie, pojawi się on w zielonej paczce leżącej tutaj przy jego stópkach. Aby odebrać prezent, należy nacisnąć Play. Play w ogóle należy naciskać zawsze, odkąd zaczniecie grę i ustawicie swojego pierwszego Pokemona jako buddy. Ponieważ grając z Pokemonem, czyli głaszcząc go oraz robiąc mu zdjęcia, podnosicie poziom przyjaźni. Macie tutaj całą listę rzeczy, które możecie robić razem ze swoim buddy Pokemonem. I jednego dnia możecie maksymalnie zdobyć aż 13 serduszek. Im szybciej zdobędziecie te wszystkie serduszka, tym szybciej Pokémon stanie się Great Buddy, następnie Ultra Buddy i Best Buddy. O, tutaj macie napisane, żeby Pokémon stał się Best Buddy, potrzebne jest 219 serc jeszcze dodatkowo. Czyli mi do Ultra Buddy brakuje jeszcze 69 serc.
Na pierwszej liście macie codzienną aktywność, a jeśli przesuniecie palcem w lewo, to będziecie tutaj mieli łączną aktywność od początku, kiedy wasz Pokémon stał się waszym buddy Pokémonem. Informacje te nie znikają, nawet jeśli przez jakiś czas będziecie mieli innego Pokémona jako buddy. Łącznie możecie mieć chyba nieograniczoną ilość Pokémonów towarzyszących. Nie wiem, nigdy nie osiągnęłam limitu. Oczywiście możecie mieć jednego w danej chwili. Nie może być tak, że kilka Pokémonów będzie za wami podążać, ale możecie je zmieniać nieograniczoną ilość razy. Więc co my tutaj mamy? Podróżuj razem. Aby Pokémon razem z tobą podróżował, to musi być najedzony. Czyli należy go karmić za pomocą Quick Treata lub w czasie gry także można go nakarmić. Super by było, gdyby codziennie udało wam się wbić 3 serduszka za podróżowanie razem z waszym buddy Pokemonem. Daj swojemu buddy treat, czyli owoce. Przekąska to chyba znaczy. I tutaj ważna informacja, aby ponownie nakarmić Pokemona, jego wskaźnik głodu musi spaść aż do zera. Także na to jest potrzebne kilka godzin co najmniej. Graj razem. Tutaj chodzi o to, żeby go pogłaskać. Pokażę Wam za chwilę, jak to się robi. Walcz razem, czyli na PvP lub w walkach trenerskich. Możecie go mieć w drużynie i wtedy za każdą walkę dostajecie serduszko. To jest wbić bardzo szybko, bardzo łatwo. Zrób zdjęcie. Zaraz Wam pokażę, jak się robi zdjęcie. Oraz odwiedź nowe miejsce. To musi być stop, którego jeszcze nie przekręcaliście nigdy w życiu, w grze. Z tym może być ciężko, bo musicie znaleźć jakiegoś stopa, którego jeszcze nigdy w życiu nie obracaliście. Oraz podążaj ścieżką razem ze swoim buddy. O podążaniu ścieżką będzie jeszcze później odcinek. Warto podążając ścieżką mieć przy sobie Pokemona, czyli zanim rozpoczniesz podróż ścieżką, dobrze jest najpierw go nakarmić. Dobrze. Więc teraz pobawmy się razem z naszym Azumarillem. Naciskamy przycisk Play.
I teraz zobaczycie mój pokój. O. I teraz, żeby ustawić Pokemona w waszym pokoju, musicie powolutku obracać ekranem i musicie mieć jasno w mieszkaniu. O! Kiedy pojawią się takie stópki żółte, to należy na nie nacisnąć i wasz Pokemon jest w waszym pokoju. Super, nie? A tam śpi mój kotek Lion. A tutaj Luna. Dobrze, więc jak pogłaskać Pokemona? Naciskamy na Pokemona i robimy takie okrężne ruchy, podczas których lecą z niego takie gwiazdki. O, kiedy skoczy się, uśmiechnie, zacznie się świecić i wypuszczać z siebie serduszka, to znaczy, że został już pogłaskany. Możecie go głaskać nieograniczoną ilość razy, ale codziennie dostajecie tylko jedno serduszko za jedno pogłaskanie, więc wystarczy go pogłaskać raz. Tak samo jest z robieniem zdjęć. Możecie mu robić nieograniczoną ilość zdjęć, ale tylko za zrobienie jednego zdjęcia dostajecie dziennie jedno serduszko. Nie możecie zrobić więcej zdjęć niż jedno. Nie, inaczej. Nawet jeśli zrobicie mu więcej zdjęć oraz pogłaskacie go więcej razy niż raz, to i tak dostaniecie za to tylko po jednym serduszku. Więc teraz jeśli chodzi o zdjęcie, to patrzcie na dół ekranu i po środku macie taki aparat. Naciskacie na niego i macie zdjęcie z swoim buddy Pokemonem stojącym w waszym mieszkaniu. Możecie go także w czasie tej gry karmić, naciskając na te owoce tutaj nad Pokebolem po lewej na dole. I on będzie je zjadał, nawet jak będzie najedzony. No. Się tylko ucieszy, ale jego poziom głodu nie wzrośnie. Nie spadnie. Poza jasnością w waszym pokoju ważna jest także szerokość pomieszczenia, w którym kładziecie swojego Pokemona, postawiacie. Mój pokój jest dość mały, dlatego nad ranem oraz o zmierzchu, czy nawet przy zapalonym świetle, mam problem z tym, aby go tutaj gdzieś usadowić.
Im większe pomieszczenie, szersze, dłuższe, tym programowi łatwiej jest znaleźć miejsce, w którym będzie skory wam te stópki żółte pokazać. Ok, żeby zobaczyć, czy wasz Pokémon jest głodny, bo nawet jeśli nie będzie głodny, to i tak będzie zżerał wasze owoce, jeśli mu je dacie, no to musicie stąd wyjść. Naciskacie albo tam na te drzwi u góry na lewo, albo na tego Pokebola ze strzałką na dole na lewo. Za zrobienie zdjęcia Pokemonowi możecie otrzymać Smeargla. O, jeśli tutaj naciśniecie, to wasz Pokemon wróci do Pokebola i możecie go ustawić jeszcze raz gdzieś indziej. A jeśli naciśniecie na drzwi, no to wychodzicie stąd. Tutaj pokażę wam się zdjęcie, jakie zrobiliście. I jak na tym zdjęciu będzie taka dziwna małpka z zieloną końcówką ogona, to znaczy, że dostaliście w nagrodę za zrobienie zdjęcia Smeargla. Zwykle dostaje się go w nagrodę za zrobienie kilku zdjęć. Wtedy pojawia się on tuż obok was, no i możecie go złapać, tak jak dzikiego Pokemona. Jeśli chodzi o sprawdzenie, czy wasz Pokemon jest głodny, to zobaczycie to na tym pasku tutaj, na głównym ekranie, na dole po lewej. Tutaj macie Azumarilla, jego twarz i taki czerwony pasek dookoła. Jeśli ten czerwony pasek, no prawie w całości, to jest taka mała czarna szparka. To oznacza, że na tyle ten Pokémon jest już głodny. Jednak, aby go nakarmić, to ta cała czerwona obręcz musi się zamienić w czarną. Wtedy dopiero możecie użyć Quick Treata, czyli ponownie go nakarmić, ponieważ po Zniknięciu tej czerwonej obręczy Pokémon przestaje Wam towarzyszyć. Znika z ekranu i aby ponownie się pojawił, no to musicie go jeszcze raz nakarmić i wtedy za nakarmienie go po raz trzeci w ciągu dnia dostajecie trzecie serduszko. Teraz się go nie da nakarmić, zobaczcie sami. Widzicie, nic się nie dzieje. A niedawno dawałam mu owoca w czasie gry i także to raczej nie podniosło tutaj jego poziomu czerwonej obręczy. W czasie gry on po prostu sobie je, tak o, dla zabawy, bo jedzonko sprawia mu przyjemność, ale żeby go nakarmić, to należy nacisnąć Quick Treat lub jeśli jest maksymalnie głodny, czyli zniknął wam z ekranu, to zanim naciśniecie Quick Treat, możecie nacisnąć Play i wtedy zrobić Quick Treat w czasie Play, czyli w czasie gry możecie go także nakarmić i dawanie mu owoców w czasie gry sprawia, że Pokémon pojawia się na ekranie i buduje ten czerwony okrąg tutaj dookoła niego. Jeśli mi nie wierzycie, to możemy spróbować jeszcze raz. Mogę Wam pokazać, co się stanie, jeśli wejdziemy teraz w play i damy mu jednego owoca. Czy ten czarny pasek zniknie. A tu ważna uwaga, te owoce należy mu rzucać. Jeżeli zrobicie coś takiego, to owoc spadnie na dół i się rozbije. O, jeśli będzie tak wisiał, to on sam po nie przyjdzie, ale i tak musicie mu je leciutko podrzucić. Jeżeli jest dalej, no to wiadomo, dalej podrzucić. Ok, dostał już aż dwa owoce. Powinien być full najedzony, zobaczymy. Nie jest. Nadal jest tutaj taki sam czarny pasek, jaki był przed chwilą. Nie zmniejszył się on ani na cal.
Zostało to zrobione w ten sposób, aby zdobycie serduszek za karmienie nie było zbyt łatwe. No niestety. I jeszcze raz dla przypomnienia, po osiągnięciu pierwszego serca, a może nawet od początku, nie jestem pewna, Pokémon może przynosić Wam prezenty dla znajomych. Dla znajomych. Jeśli przyniesie Wam prezent dla znajomych, to jest on widoczny tutaj na głównym ekranie, nad jego głową, po lewej stronie na dole. Wtedy naciskacie na taką paczkę, która wygląda no jak zwykła żółta paczka prezentowa dla znajomych i odbieracie prezenty, które wasz Pokémon nazbiera dla waszych znajomych. A jeśli Pokémon przyniesie paczkę dla was, co dzieje się od drugiego poziomu po zdobyciu dwóch serduszek na Buddy, wtedy należy wejść, tutaj nacisnąć na tą ikonkę z jego twarzą po lewej na dole i ten prezencik będzie leżał tutaj przy jego stopach. Nie będzie on wyglądał jak zwykły prezent, czyli taki, który wysyłacie znajomym, jest on żółty. W tym przypadku, jeśli to będzie prezent dla ciebie, a bardziej to dla twoich Pokemonów, ponieważ no, będzie zawierał jakieś owoce, potiony i tak dalej, no to tutaj będzie leżał przy stopach i będzie w kolorze zielonym z takim kwiatkiem, chyba czerwonym. A co się stanie, jeśli naciśniecie na swojego Pokemona, tutaj tego chodzącego po ekranie? Podskoczy i się uśmiechnie. I to by było na tyle. A nie, jeszcze jedną rzecz Wam pokażę. Pokażę Wam, jak robić zdjęcia dzikim Pokemonom, ponieważ czasami dostajecie takie questy, w których musicie zrobić zdjęcie dzikim Pokemonom. Długo dochodziłam do tego, jak to się robi, więc Wam pokazuję. Tutaj macie takiego jednego furfuru, tam stoi sobie z tyłu taki biały pieseł. Naciskamy na niego. I teraz patrzycie do góry. U góry macie taki aparat, nie na dole, tylko u góry po środku. Naciskacie na ten aparat i teraz ten znaczek z aparatem znajduje się na dole. Naciskacie na niego i macie zdjęcie furfuru. Naciskacie ptaszek po prawej na dole i zdjęcie zostało zapisane. Wychodzicie, naciskając na strzałkę po lewej na dole.
Następnie możecie go złapać, jeśli chcecie, lub wyjść. O, tego Wam jeszcze nie pokazałam. Jeżeli znudziło Wam się rzucanie bolem, bo rzuciliście już 10. raz i nadal nie wchodzi, to możecie wyjść z tego, naciskając na tego biegnącego ludzika u góry po lewej. O. Mam nadzieję, że moje porady są dla Was przydatne. Do zobaczenia w następnym odcinku, w którym opowiem Wam, jak zdobyć gym. Niestety nie udało mi się zmieścić w 15 minutach, więc filmiki chyba będą półgodzinne.